Cześć, tutaj V D, witam was w nowym odcinku Straconej Szansy. Jest to podseria do Pancernej Pięści. No i jak zapewne domyślacie się, yy, będzie to bitwa... No zresztą nie uprzedzajmy faktów, zostawmy to. Na razie skupmy się na tym, co jest na razie, co, co jest teraz. F O dwieście piętnaście B, Pluton trzyosobowy na dziesiątych tierach oczywiście. Ze mną w plutonie tutaj Dark Defender na E pięć i Skill yy, Please z Y U na Batchacie yy, i będziemy sobie grali mapę, yy, mapę piaszczysta, piaszczysta rzeka. Jadę w prawo, nie będę wjeżdżał tutaj do tego rowu, generalnie nie lubię tutaj wjeżdżać do tego rowu, uważam, że to miejsce nie daje tak naprawdę żadnych możliwości manewru. Ono jest bardzo fajne w miejscu, gdzie wjeżdża właśnie Skill, tutaj Batchatem, gdzie możemy wjeżdżać na górę i świecić, ale generalnie dla czołgów ciężkich ono według mnie nie jest najlepsze. Po pierwsze, z obu stron jest dość ładny strzał dla tedeków znajdujących się na bazach, a po drugie arta tam wrzuca dość, dość mocno i po prostu stanie tam przeważnie kończy się tym, że dostaje się albo strzały z dużej odległości od tedeków, których nie widać, albo po prostu od artylerii. Mamy W Z sto trzydzieści jeden i A M X trzynaście dziewięćdziesiąt, które próbują mocno spuszować i zaświecić tutaj południową część mapy. Strzelałem tam raz do W Z, nie trafiłem, drugi raz też nie. To dość dziwne, bo to działo jest naprawdę bardzo, bardzo celne. Jest to najlepsze właściwie działo na, na dziesiątym tierze, jeżeli chodzi o czołgi ciężkie. Widzieliście teraz trafienie w trzynaście dziewięćdziesiąt, tak naprawdę najtrudniejsze z tych trzech strzałów, ale tym razem akurat wszedł, więc mamy sobie pierwsze obrażenia. Tam jakiś strzał na ślepo do grilla oddałem, no i niestety zaświeciłem się. Mamy jeszcze co, mam te dwa lighty, które będą mnie tutaj regularnie świeciły. Wiem, że z tyłu jest gdzieś grill. Poprosiłem w tym momencie Skilla, żeby spróbował zaświecić jakiegoś tego grilla. Podjadę po prostu bliżej, żeby zadawać mu obrażenia, ewentualnie zniszczyć te lighty najpierw. Tak jak mówię, nie chcę za bardzo wjeżdżać w środek tam, gdzie jest na przykład ocho, dwa ocho w tym momencie, bo jeżeli one wyjadą, to tam pewnie dostają bardzo mocne strzały od grilli, obu i od artylerii, więc tak jak mówię, to miejsce nie jest najlepsze. Jeżeli macie czołg ciężki, to warto pojechać na tą stronę, bo tutaj przeważnie jest dużo mniej czołgów na południu i można dość łatwo przepchnąć tą, tą flankę aż do bazy przeciwnika. No i podjeżdżałem sobie tutaj E pięćdziesiąt ze mną, jeszcze bulldog do spotowania. Szkoda, że ten bulldog nie jest bardziej troszkę z przodu, bo pewnie mielibyśmy jakieś cele, no ale w końcu się coś zaświeciło. No i E pięćdziesiąt, która robi bardzo złą rzecz, czyli zaczęła się cofać po wyświeceniu zamiast podjeżdżać tutaj i zjechać na dół, po prostu schować się w zagłębieniu terenu, tak jak ja to robię, to ona po prostu wyjechała na górę. Artyleria raz, będzie się tutaj na mnie skupiała przez <laughs> większą część tej bitwy tak naprawdę, będzie próbowała wystrzelać. Jeszcze tutaj <laughs> widzę, że Dark Defender dostał jeden strzał, no i próbujemy, próbujemy spuszować. Niestety Bulldog otrzymał strzał najprawdopodobniej od grilla, no i ja tutaj podjeżdżam sobie, żeby kogoś zaświecić i ewentualnie strzelić. W tym momencie poprosiłem Skilla, żeby zaświecił tego grilla, jeżeli będzie mógł, bo będę miał na jego strzał w moim zasięgu rysowania już, a nawet spotowania, więc Jeżeli się zaświeci, to może uda mi się do niego strzelić. To jest dość fajna pozycja, jeżeli się nie świecicie, tak? Jeżeli się nie świecicie, to stąd idzie strzelać w bardzo dużo różnych miejsc, bo jest dość wysoko i sporo widać. Nawet czołgi, które znajdują się tutaj w tym zagłębieniu, gdzie jest ta wyschnięta rzeka, można, można tutaj do nich strzelać. pięć do pięciu w tym momencie, no i dalej nie będziemy pchali po prostu. Jeżeli nie mamy spota, to jest dość kluczowe miejsce, tak? Nie można za bardzo podjeżdżać do przodu, jeżeli tam z przodu stoją czołgi, bo będziemy mieli naprawdę duży problem z wyjęciem tych czołgów. Natomiast potrzebujemy w tym momencie kogoś, kto zaspotuje nam y, tamte maszyny, które się tam znajdują. W międzyczasie jak Tiger się zaświecił, nie wiem, kto go zaświecił, ale y, skupimy się na nim. Naprawdę bardzo, bardzo celne działo. Y, muszę powiedzieć, bardzo, bardzo lubię grać tym czołgiem generalnie i troszkę się martwię y, tym, że być może zostanie on wycofany i zamieniony na inny czołg, bo uważam, że ten F V jest o tyle fajny, że po prostu gra się nim inaczej, tak? Jest to czołg, który ma z tyłu wieżę, dobry side scrap i, i naprawdę szkoda będzie, jeżeli, jeżeli ten czołg wycofają. Strzał na ślepo tutaj do Ferdynanda, prawdopodobnie dostał ten Ferdynand jeden strzał, teraz drugi, jeszcze czterysta siedemdziesiąt siedem. Zobaczcie, jak nieprawdopodobnie celne jest to działo, jak, jak siadają takie fajne pestki. Próbowałem tutaj jeszcze do niego w jakiś sposób strzelić, ale się schował, więc podjechałem sobie bardziej w prawo, po to, żeby znaleźć lepszy kąt, żeby tam odrobina tego Ferdynanda dla mnie wystawała. Jeden strzał na ślepo niestety albo go nie ma, albo, albo ten pocisk poleciał troszkę za wysoko, więc spróbuję jeszcze raz, ale generalnie będę stąd się wycofywał, tak? Nie ma sensu atakować pod Ferdynanda, Grilla i artylerię, która gdzieś tam za nimi stoi, bo to może się bardzo źle skończyć, a jest sześć do ośmiu, więc nie możemy tracić po prostu czołgów i głupio pchać do nich na kapa, tak? Jeżeli, jeżeli sytuacja jest, sytuacja jest wyrównana albo macie mniej czołgów, no to nie powinniście zdecydowanie wjeżdżać na kapa, tym samym pokazując swojej pozycji, tak? W Z sto trzydzieści jeden próbuję tutaj wjechać do góry, żeby ją jakoś ustrzelić. Jest ta W Z, dostaje jeden strzał i jeszcze jeden, jeden będzie potrzebny do tego, żeby ją wykończyć. Ja niestety zaświeciłem się w tym momencie, więc muszę uważać, szybko strzeliłem i od razu chowam się tutaj za, za, ten, za tą wydmę po to, żeby nie dostać z tyłu od Grilla albo Ferdynanda. Więc wjeżdżam od razu tutaj, żeby się schować. W tym czasie akurat Dark Defender dostał od któregoś z tych czołgów. Znowu został trafiony za pięćset. Troszkę się tutaj spóźnił z tym schowaniem się. No ale jedziemy pomału ogarniać bazę, tak? Mamy I S A siódmego, który atakuje naszą bazę od północy, Skodę T pięćdziesiąt ewentualnie, która też tam może podjechać. No i plan w tym momencie był taki, żebym się wrócił po prostu do tego I S A siódmego i spróbował go zaatakować, ale niestety typ sześćdziesiąt dwa tutaj zaświecił mnie z tyłu i spowodował, że będę musiał się tutaj teraz zająć czołgami z tej strony. Po prostu nie możemy odpuścić tej flanki. Oczywiście ważne jest to, żeby wrócić do I S A siódmego w tym momencie, ale jednocześnie nie możemy dać się zajechać z drugiej strony, bo jeżeli zostajemy zamknięci na tym małym obszarze, no to będziemy mieli naprawdę ogromny problem ze zrobieniem czegokolwiek. Więc pomalutku cofam się jeszcze, ale nie będę już jechał po tego I S siedem. Ostatecznie to Skill miał pojechać po tego I S i go wykończyć. Po prostu nie ma aż tak dużo H P, żeby, żeby miał z tym problem nasz Batchat, ale no oczywiście pewnie straci jakieś, jakieś tutaj H P-ki przy konfrontacji z I S siedem. A ja, jak widzicie, ustawiam się na drugą stronę. Tutaj ta wydma po lewej broni mnie przed strzałami ze środka. Ja po prostu ustawiam się z przodu, żeby, żeby zobaczyć tego grilla lub, lub R H M. A kolejny strzał, taki troszkę strzał rozpaczy w ciemno. Próbowałem tutaj ustrzelić tego, tego grilla lub tego R H M-a właściwie, bo jeszcze R H M jest z tamtej strony. No ale to się nie udało. Niestety nie mamy spota w tym momencie, tak? To jest największy nasz problem, że im został typ sześćdziesiąt dwa i W Z sto trzydzieści jeden, a spot na tej mapie jest niezwykle ważny, tak? Jest dużo otwartych przestrzeni, no i jeżeli nie mamy spota, to po prostu jest problem. W tym momencie Dark Defender został zniszczony i ja uznałem, że trzeba zaatakować, tak? Skill pojechał z, tutaj wyklepać I S siedem, a ja uznałem, że muszę zaatakować, muszę przycisnąć i po prostu sam sobie zaświecić te czołgi. Będę miał oczywiście problem, bo lighty mnie wcześniej są w stanie wyświecić, ale ale po prostu muszę w tym momencie zaatakować, skrócić dystans po to, żeby w ogóle widzieć te czołgi, bo inaczej będę świecony z dużej odległości i Arta lub Grill gdzieś tam znajdzie w końcu mnie przestrzał i uda mu się mnie pewnie rozwalić. Mamy wyjazd tutaj Ferdynanda, pierwszy strzał szybko w tutaj nadbudówkę, dość ładny. Jeszcze chciałem go raz uderzyć, no ale się nie udało przebić i on mnie teraz przebił w jakieś dziwne totalnie miejsce. Wydaje mi się, że tutaj we włas dowódcy to jest dość zaskakujące pod tym kątem, strzelając z dołu. W międzyczasie zajeżdżamy typ sześćdziesiąt dwa, mamy R H M i teraz ważna decyzja, strzelamy do R H M, tak? Nie przejmujemy się typem sześćdziesiąt dwa, oczywiście on zada na pewne obrażenia, ale tak naprawdę gdy zaczął się teraz odwracać, to ułatwiłbym R H M-owi zadawanie mu mi jeszcze większych obrażeń, więc ładuję szybko H K, strzelam go za pięćset dwadzieścia i za chwilkę jeszcze jeden strzał i będzie dobity, tak jak się właśnie stało teraz. No i w tym momencie możemy się zająć typem. Tak naprawdę y, trzeba sobie zawsze te cele, te cele priorytetować, tak? pięćset dziewiętnaście jeszcze tutaj z H K w typa sześćdziesiąt dwa i za chwilkę będzie wykończone. Trzeba sobie w głowie szybko ustalić, kto jest ważniejszy, która może zrobić większe obrażenia. Nawet jeżeli czołg nam wjedzie na plecy, ale ma małe działko, tak jak typ sześćdziesiąt dwa, to nie będzie w stanie zrobić aż takich uszkodzeń jak R H M, który, któremu dam ewentualnie przeładować o jeden strzał za dużo, tak? Bo się zajmę typem sześćdziesiąt dwa, zacznę się kręcić, pokażę swój bok i tak dalej, i tak dalej. Całe szczęście Grill w międzyczasie tutaj przyjechał do centralnej części mapy, więc nie był w stanie tutaj pomóc tym czołgom i udało mi się to w jakiś sposób w jakiś sposób ogarnąć. Oczywiście jeszcze jest artyleria, tysiąc H P, no i teraz nietrafiony strzał. To było bardzo słabe, że ten strzał nie wszedł. Mam jeszcze jedną próbę, bo ten T sześćdziesiąt dwa jedzie. Oczywiście on się już chowa w tym momencie, więc było bardzo trudno go trafić i, i uderzyłem w wydmę przed sobą, ale to musiałem po prostu w tym momencie spróbować, tak? Zostały mi dwa czołgi, W Z sto trzydzieści jeden i Grill, który ma tysiąc czterysta H P aż.
No i oczywiście francuska arta, o której cały czas nie zapominamy. Jadę dekapować, nie będę wjeżdżał tędy tutaj na szczyt, tylko spróbuję wjechać tą drogą, bo ona jest troszkę niżej i pozwoli mi być może dojechać bliżej kapa po prostu. Jeżeli oni stoją na kapie, schowani po prawej stronie, to może uda mi się podjechać bliżej do nich, a chcę skrócić dystans. Nie chcę się strzelać na dużą odległość z nimi, bo to da im przewagę tak naprawdę. Natomiast jeżeli uda mi się skrócić dystans, no to, to może uda mi się ich po prostu zwyczajnie wystrzelać. W Z w końcu zostaje wykończona. Naprawdę miała dużo szczęścia w tej bitwie ta W Z, bo cztery strzały moje nie weszły w ogóle, nie trafiły w ten czołg. No i grill grający za mną na wieży. Oczywiście o tej wieży zbyt mocnej nie ma, ale jest ona na tyle mała, że będzie mi ciężko w nim trafiać po prostu. No i oczywiście odzywa się artyleria, która bije mnie po czterysta pięćdziesiąt. Nie mam już naprawy w tym momencie. Grill się odbija jeszcze ode mnie. Nie mam naprawy, gąsienica jest zdjęta, więc w tej chwili po prostu jeżeli dobrze mnie trafi ta artyleria, to jest po prostu zwyczajnie, zwyczajnie po mnie. Na szczęście udaje mi się naprawić szybko tę gąsienicę przy pomocy, przy pomocy mojej wspaniałej załogi i odjeżdżam z miejsca, gdzie artyleria do mnie strzelała. W tym momencie sto trzydzieści siedem jeszcze obrażeń i zostaje mi dwadzieścia dwa H P. Grill na dobicie, ale niestety jest to mój ostatni pocisk, tak? To jest ostatni pocisk i jeżeli zniszczę tego grilla, no to jeszcze zostaje mi artyleria do wykończenia, do którą po prostu nie będę miał amunicji. Zapewne gdybym nie strzelał takich blindów na początku, yy, gdzieś tam w, w R H M-a strzeliłem blinda, w Ferdynanda dwa razy, yy, czy tam w Grilla na początku, no pewnie tej amunicji by mi wystarczyło, więc tutaj taka mała nauczka na przyszłość, żeby może jednak nie walić tych blindów, nie próbować na siłę, bo to się po prostu może nie udać. Yy, Grill zostaje wykończony, pięć fragów, siedem tysięcy obrażeń, yy, dwa tysiące osiemset odbitego, no i dwadzieścia dwa H P, cztery minuty do końca bitwy i, yy, i francuska arta. Ona nie ma za dużo H P, gdybym miał tak naprawdę jeden pocisk jeszcze, to przy czterystu obrażeniach zadawanych przez jedną pestkę, jeżeli dobrze mi wylosowało, no to mógłbym tutaj jeszcze z nią powalczyć. Natomiast ponieważ mam zero pestek, no to takiej szansy już nie będę miał. A teraz bardzo ciekawa rzecz, która zdarza się ostatnio na serwerach i która po prostu doprowadza do szewskiej pasji wszystkich graczy. I zdarza się to tak naprawdę moim plutonowym również. Nawet wczoraj, kiedy graliśmy tą bitwę, Skill miał tutaj dwa razy taki, taki przypadek. Po prostu macie dobry ping, tak? Nic się nie dzieje z internetem i nagle wasz czołg po prostu przestaje się poruszać, tak? Tak jakby serwer reszcie graczy pozwalał grać i się nimi interesował, a was zwyczajnie olał i przestał, przestał w, jakiś spo-, spo-, w jakikolwiek sposób obliczać waszą, waszą pozycję i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, o co chodzi, ale to jest po prostu karygodne, tak? I to w takim momencie, kiedy jestem w stanie zrobić naprawdę fantastyczną bitwę na tym czołgu i, i wygrać ją po prostu. Jeżeli będę miał troszkę szczęścia, uda mi się na przykład zramować tą artę. Pewnie nie, ale, ale nie byłoby takiej możliwości, ale po prostu takie problemy techniczne są, są nieprawdopodobne przy, przy ilości pieniędzy, jaką płacimy za tą grę tak naprawdę, bo płacimy ogromne sumy i yy, wydaje mi się, że Wargaming mógłby zrobić wreszcie serwer E U trzy, jeżeli te serwery, które są w tym momencie, nie wytrzymują oblężenia graczy wieczorami czy w weekendy, to po prostu niech zrobią kolejny serwer, tak? Jeżeli dla ruskiego serwera może być dziewięć czy osiem serwerów, to myślę, że trzy dla europejskiego też byłyby całkiem miłe. Ale wrócę do tego tematu chyba w osobnym filmiku, tak mi się wydaje, bo sprawa wymaga, wymaga nagłośnienia po prostu i wymaga, yy, wymaga jakiegoś, jakiegoś yy, takiego oddolnego działania, żebyśmy może jakoś wpłynęli na to. Wątpię, żeby to miało, żeby to dało cokolwiek, tak? Ale może dla własnego, dla własnego lepszego samopoczucia warto to chociaż zrobić. Więc jadę teraz szukać tej, tej artylerii. Liczyłem na to, że ona będzie znajdowała się gdzieś tutaj w tym, w tym rejonie pod koniec mapy, tak? Gdzieś tutaj będzie w tym zagłębieniu. Ja po prostu liczę w tym momencie, że uda mi się, że uda mi się gdzieś podjechać na blisko do niej, zaskoczyć ją, że nie będzie odwrócona w to miejsce i na przykład zjechać na nią i ją zramować. A niestety mam dwadzieścia dwa H P, więc bardzo prawdopodobne, że skończyłoby się to tak samo moją śmiercią. No, niestety, niestety tutaj się nie przekonamy. No i zostało dwie minuty. I teraz jeszcze jedna ciekawostka, tak? I to jest, już nawet te lagi nie byłem w stanie tak, tak mocno zirytować, bo okej, dobra, zdarzył się lag, ale nie, na szczęście nie strzelają się w tym momencie ani nic, więc nieważne. Natomiast mamy minutę czterdzieści trzy sekundy. Do skapowania bazy samemu potrzeba minutę czterdzieści, tak? Czyli w tym momencie już nie jestem w stanie skapować bazy. Wjechałem na, te, na tego kapa, ale tak naprawdę zabraknie mi cztery pięć sekund około do tego, żeby skapować tą bazę, więc nie ma sensu w niej stać. Postanowiłem po prostu wyjechać i szukać dalej tej artylerii. Liczyłem, że będzie gdzieś tutaj schowana dalej w dole, czy, czy w jakimś innym miejscu, no ale jak widzicie, nie zdarzyło się to. Dalej wjeżdżam na górki, dalej szukam tej artylerii. Ona oczywiście nie wie, że ja nie mam amunicji, więc będzie próbowała tutaj zapewne, będzie tutaj próbowała zapewne uciekać przede mną. Wjechała w tym momencie na kapa, ale tak naprawdę dla niej też jest zdecydowanie za mało czasu na to, żeby udało się jej skapować, więc za chwilkę z tego kapa zjedzie i będzie mnie próbowała pewnie też znaleźć. Wracam się tutaj, nie będę już jechał dalej po prostu, bo jeżeli wiem, że ona jest na kapie, no to po prostu postaram sobie, postaram się znaleźć sobie jakieś bezpieczne miejsce, po to, żeby nie przyjechała, mnie nie zniszczyła. Oczywiście pomiędzy, pomiędzy remisem a przegraną nie ma większej różnicy, bo expa również dostajecie mało i, i tak naprawdę czy wygracie, czy zremisujecie, to, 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 to nie macie z tego względu żadnych bonusów, że zremisujecie zamiast przegrać, tak? Więc w takich sytuacjach warto nawet ryzykować, natomiast no, nie mam amunicji, więc nie mam, nie mam po co ryzykować. Zostało dwadzieścia trzy sekundy do końca bitwy. Wjeżdżam sobie tutaj do tego wyschniętego jeziora, powiedzmy, czy do tego fragmentu wyschniętej rzeki.
I tutaj się schowa po prostu do końca bitwy, zostało już tylko kilkanaście sekund, więc artyleria yy, mogłaby pewnie zdążyć przyjechać, bo to jest dość szybka arta, yy, no ale yy, jak się za chwilkę okaże, ona tutaj nie przyjedzie, tylko gdzieś będzie mnie szukała, nie mam zielonego pojęcia właściwie. No i mamy zero zero zero, a bitwa trwa dalej, tak? Czyli yy, serwer nie liczył czasu, tak jakby, w tym momencie, tak? U mnie czas płynął, natomiast serwer nie liczył czasu i okazuje się, że gdybym wjechał do tego kapa, nawet te pięć sekund po czasie, który potrzebowałem na skapowanie i stał teraz w kapie, to być może w bitwę bym wygrał. Ale oczywiście nie przekonamy się, bo serwer przez dwadzieścia czy trzydzieści sekund po prostu nie odpowiadał w ogóle na, na mojego klienta, tak? I nie dosyć, że są zajebiste lagi tak naprawdę, to jeszcze okazuje się, że yy, później po prostu bitwa zostaje o to przedłużona, nikt o tym nie wie, bo oczywiście zegarek się nie resetuje w żaden sposób, zegarek na to nie reaguje i, i po prostu przez takie, przez takie bzdury przegrywa się takie bitwy, tak? Ja rozumiem, gdyby to była zwykła bitwa i bym przegrał, dobra, nieważne, nic się nie stało, ale to jest bitwa za siedem tysięcy obrażeń, bitwa, w której zostaje sam na trzy czołgi, bitwa, w której, w której naprawdę staję na głowie, żeby, żeby ją ugrać dla siebie i dla mojej drużyny. Bitwa, w której ja robię siedem tysięcy obrażeń, Skill robi sześć tysięcy, a łącznie w Plutonie robimy szesnaście, z tego co, co później mówił po bitwie. I po prostu przegrywamy bitwę przez takie coś, przez to, że nie ma serwera E U trzy, tak jakbyśmy, tak jakbyśmy na niego nie zasługiwali po prostu. Tak wyglądała ta bitwa. Zostawiam do przemyślenia to wszystko, co tutaj się wydarzyło. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie i czy warto ten problem ruszyć po prostu, tak? Czy warto, warto na ten, na ten temat zrobić jakiś film osobny i spróbować się zapytać. Chociaż nie sądzę, żeby oddział europejski miał cokolwiek do gadania w tym, w tym zakresie, ale czy warto, warto sprawę poruszyć po prostu, powiedzcie mi, bo po prostu jestem zniesmaczony i po tej bitwie miałem dość World of Tanks, zwyczajnie, tak na parę dni. Dobra, tyle w tym odcinku, zapraszam was do kolejnych, wpadajcie na streamy, oglądajcie YouTube'a, trzymajcie się, pa pa.